Oto kolejny zestaw gratów do mojego nowego projektu, którym jest BMW M240i, przywiezionym prosto ze Stanów Zjednoczonych, jednak jak dobrze już wiecie, lekko było uszkodzone. Tymi oto częściami, które w serwisie kosztowałyby prawie 15 tysięcy złotych, będziemy starać się kontynuować naprawę tego pojazdu. Ja oczywiście zapłaciłem za nie dużo mniej, ale o tym za chwilę. Jednak jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, próbowaliśmy uruchomić silnik, jednak nie odniosło to pożądanego skutku, dlatego w dzisiejszym odcinku mam nadzieję, że w końcu się to uda i od tego zaczniemy. Także nie pozostało nam nic innego, jak sprawdzić tą nieszczęsną klemę pirotechniczną. No i mam nadzieję, że będzie to to, bo jeśli nie, to będziemy mieli jeszcze większy problem niż poskładanie tego przodu do kupy. Okay, najpierw odepnijmy akumulator. Klema powinna być tu. Dobra, trzeba to wyłamać po prostu, bo niestety to jest zanitowane. Sezamia, otwórz się. I tak mamy to, jak widać, wybita klema. Tak jest, dlatego nie mamy po prostu zasilania na rozrusznik. Spoko, dobrze, mamy to i zrobimy to teraz na krótko. <laughs> Bo na klemę byśmy musieli poczekać pewnie z 2-3 dni. No ale z racji, że ja chcę to odpalić teraz, to zrobimy to teraz. Tylko musimy to rozebrać całkiem. Ten kabel trzeba połączyć z tym.
I palimy!
I palimy. Czyli mamy naszego winowajcę. Proszę bardzo, to powinno być tu. O. Dzisiaj tu jest taki nabój, on strzela i pk, i to się rozchodzi. Dobra, to taśma klejąca <laughs> i jazda.
A masz tu światło?
No jak żeś se odłożył?
No kurwa, to zatrudnij oświetleniowca.
Wiesz, że to światło, bo nic nie widać.
Ja tam widzę.
Nie, ale to będzie chujowo, bo przecież przed chwilą było jasno, a teraz kurwa ciemno, no.
Ja tu po prostu udowadniam ci, że jestem potrzebny bardziej niż myślisz.
Ech, dobrze, że nie masz mikrofonu i nie słychać tego twojego pierdolenia. Dobra. O kurde, teraz to tak łatwo nie wchodzi. No, jest. Uff. Chwila prawdy po raz drugi. Jest! Aha, mówiłem, działa! Kurwa, tak. Nie. O, nawet klima działa. Kurwa, działa! Zajebiście, zajebiście! Tak więc jakby ktoś z was się zastanawiał, jak naprawiać klemy pirotechniczne, no to właśnie można w takowy sposób. Ale no oczywiście tą klemę wymienimy, bo no, może się kiedyś jeszcze przydać komuś. Z racji, że w trakcie kręcenia tego odcinka spadło nam tutaj troszkę śniegu, odezwał się do mnie partner dzisiejszego odcinka, którym jest Omevo EVA Dywaniki i stwierdził, że wspomoże ten wspaniały projekt customowymi dywanikami. Ale oprócz dywaników przyszła również wspaniała mata bagażnika i jak widzicie, no są dość mocno skustomizowane, bo raz, że ten wzór został wybrany przeze mnie, kolor tego wzoru oraz przede wszystkim Obszycie. Także już częściowo będziecie wiedzieć, jakie będą akcenty w tym aucie. Włożymy je tylko do auta i zobaczymy, jak będą wyglądać. Dzięki właśnie komórkowej technologii Omevo w porównaniu do standardowych dywaników dużo łatwiej jest je domyć oraz wyczyścić. A dodatkowo, jeśli zrobicie zakupy do 23 stycznia przekraczające kwotę 490 zł, no to od firmy Omevo otrzymujecie jeszcze w gratisie mikrofibrę oraz darmową wysyłkę. Jeszcze w sumie zanim to włożymy na auto, to powiem wam, że prawdopodobnie tą matę będę sobie wykorzystywał, ale troszkę niezgodnie z jej przeznaczeniem, bo jest dość miękka, wygodna. Także prawdopodobnie jak będę potrzebował już jakiejś maty pod auto, tak żeby się właśnie położyć i coś sobie delikatnie pogrzebać, no to myślę, że mam odpowiedniego kandydata. No ale włóżmy to do auta. Dobra. No i tak jak widzicie, mata pasuje idealnie, tak samo jak i dywaniki, a mi nie pozostało nic innego, jak zaprosić was po prostu na stronę Omevo EVA Dywaniki, gdzie z kodem KEMPSON dostaniecie oczywiście rabat. No i tak jak w moim przypadku możecie sobie zrobić własną indywidualną konfigurację. Także jeszcze raz serdecznie zapraszam, linki poniżej, a my wracamy do roboty. Po tym jakże skromnym sukcesie możemy wrócić na chwilę do tablicy i zdradzę wam, ile właśnie kosztowały chłodnice, o których wspominałem na samym początku. Więc zestaw chłodnic kosztował zaledwie 2000 zł, a w ASO przypomnę 15 tysięcy złotych za cały komplet. Jednak skąd wzięła się ta cena, wytłumaczę wam z miłą chęcią, jednak w momencie, gdy będziemy je zakładać. Jak zapewne pamiętacie, a kto nie pamięta, zdążył zauważyć, w BMC mamy wystrzelone praktycznie wszystkie poduszki powietrzne, a to się wiąże z tym, że czeka nas spora ilość rozkręcania i rozbierania środka, łącznie z całą deską rozdzielczą, bo niestety tam poduszka też jest wystrzelona, więc zabieramy się do roboty. I tak mała zmiana planów, ponieważ dostałem informację od blacharza, że zwalnia mu się rama, że będzie miał miejsce na ramie prawdopodobnie i być może jeszcze w tym roku, znaczy wy to oglądacie już w nowym, ale ja jeszcze w starym roku pojadę do niego i uda nam się prawdopodobnie powyciągać i naprawić tutaj tak podłużnicę, żeby wszedł nam pas przedni, co będzie się wiązało z tym, że założymy chłodnicę, no i auto będzie prawdopodobnie już w pełni sprawne, funkcjonalne, można będzie go zagrzać, rozgrzać do odpowiedniej temperatury, przegazować i tak dalej, więc to by było bardzo dobrze. Bardzo bym się cieszył, jakby to się udało zrobić, bo z całym środkiem, resztą, no to mogę sobie walczyć już później powoli, a tak naprawdę rzeczy, które by mnie blokowały, no to właśnie to. Także przystępujemy do ściągnięcia błotnika, ściągnięcia progu, no bo to jest potrzebne, żeby wjechać autem szybko na ramę, przypiąć go i być może w jeden dzień to wszystko powyciągać. Kto oglądał poprzedni odcinek, wie, że udało nam się odblokować drzwi, także możemy je bez problemu otworzyć i bardzo dobrze, no bo tutaj znajdują się właśnie śrubki od błotnika, także musielibyśmy jakimś cudem i tak ściągnąć te drzwi, żeby ściągnąć błotnik, także tam są śrubki, tutaj mamy śrubki, tutaj od środka też musimy jeszcze ściągnąć nadkole, no i będziemy demontować błotnik, następnie próg, on tam na szczęście nie ma za dużo kołki od dołu tylko i tutaj pod listwą prawdopodobnie też kołeczki, także szkoda czasu, bierzemy wózek, bierzemy narzędzia, rozkręcamy, powinno to pójść dość sprawnie.
No i tak, mamy to, tu BMW troszkę nakombinowało ze śrubkami, w sensie różnego rodzaju torksy, ósemka, dziesiątka. No ale mamy, o i tutaj coś, czego wcześniej nie widziałem, uszkodzony amortyzator najprawdopodobniej, znaczy najprawdopodobniej na 100%, no bo jest wylany tutaj, widzicie. Ale to nie problem, no bo zawieszenie, tak jak wam prawdopodobnie już wspominałem, wleci też nowe, więc tym się nie ma co martwić. Tutaj trzeba te kołki jeszcze wyrwać i wyjdzie nam zaraz nad kole. A i no nic, jednak będziemy musieli sobie ściągnąć jeszcze drzwi, ponieważ tutaj BMW sobie zastosowało taką, nie wiem czy to widać, to jest taka uszczeleczka, cyk, cyk, którą nie za bardzo jest jak wyszarpać stamtąd, a też nie chciałbym tego jakoś na siłę wyszarpywać, no ale ściągnięcie drzwi to jest jedna kostka i dwie śrubki, więc no odkręcamy i jazda. Dobrze, teraz najlepszy moment, czyli samodzielne ściąganie drzwi. Czy ściąganie może nie być takie trudne, co dopiero ich późniejsze wkładanie, no dobra. Oj, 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 tutaj już było lakierowane, nasi tu już byli. Jaki overspray, no widać, że to Amerykańcy to umieją, prawdopodobnie tutaj coś było przytarte, nie chciało się ściągać błotnika. No zresztą widać na tym błotniku, że to jest jakaś druga warstwa. No i nie zabezpieczyli i patrzcie, jak oblecieli całe ten, no bo tu widać błotnik oryginalny nawet z numerem VIN jest. No ale tutaj już się nie postarali. No ale dobrze, tutaj przynajmniej jest wszystko całe, jest git, więc ściągamy tą uszczeleczkę, właśnie o tej uszczelce wam mówiłem. I za nią są śrubki, o tutaj, tu jest druga, no ale tu jest od środka, czyli tam za zbiorniczkiem, tak jak podejrzewałem. No nic, czyli jednak bez sensu, że ściągnąłem sobie te drzwi. No tak to czasami jest, jak się myśli, że jest podobnie jak w innym aucie, no ale trudno. No nic, trzeba się dostać do tej dolnej, a i odkręcić. Obawiam się tylko, czy tu czasem jeszcze pod progiem czegoś nie ma, tak czy tak może być. I raczej tak będzie. Aha. No, dokładnie. Tu jeszcze próg nas trzyma. No a patrzcie. Tutaj są właśnie te takie kołki francowate. To są dziury, one tak ciasno siedzą, że wszystkie się praktycznie łamią. No tutaj się akurat udało nie wyłamać, no ale ten został i będzie ten, trzeba będzie kupić nowy. No nic, ale dobra, tutaj mamy kołeczki. No i próg od spodu, pewnie śrubki jeszcze i zrywamy. Hopa. Dobrze, tutaj nic nie uszkodzone przynajmniej. Tutaj też nawet rdzy nie ma. O, i dobrze mówiłem, że tutaj jeszcze coś nam błotniczek będzie trzymać. O, no właśnie, tu jest jedna śrubka, która nam trzyma błotnik.
Dobrze, mamy to. Z drugiej strony przynajmniej nie popełnimy tego samego błędu i nie będziemy ściągać drzwi. W poprzednim odcinku, a w zasadzie w dwóch poprzednich informowałem was o tym, że jeśli byście coś chcieli z tych rzeczy, które są uszkodzone, a które mi się nie przydadzą, no to napiszcie jakiś komentarz, to być może wam wyślę. Tak się stało, że akurat w dwóch pierwszych odcinkach, chyba w pierwszym poleciały jakieś dwa itemki, w drugim chyba trzy. W tym zrobimy tak, że poleci jeden. Mianowicie ten błotnik, więc jeśli chcecie ten błotnik, napiszcie jakiś fajny komentarz, zbierzcie największą ilość łapek pod swoim komentarzem, bo wtedy też wysyłałem według pierwszeństwa, ale teraz najwięcej lajkowany komentarz dostanie ten błotnik, tutaj nawet z moją piecząteczką, podpiszemy go jeszcze, no i wyślemy do kogoś z was, więc ogólnie powodzenia, tak, ale w tym odcinku tylko ten błotnik, bo koszty wysyłki błotnika <laughs> będą spore. I dorzućcie tam tylko hashtag może błotnik, żeby było wiadomo, że to jest komentarz po to, żeby go zgarnąć, a nie po prostu komentarz jakiś. No nic, dobra, tą stronę mamy gotową, więc robimy analogicznie z drugiej, tylko bez zdejmowania drzwi. Tym was już nie męczę, prawdopodobnie widzimy się za chwilę na lawecie. Zanim jednak jeszcze pojedziemy, to stwierdziłem, że dobra, zrobimy tutaj mały porządek w tych wężach, bo bez sensu, żeby nam to wszystko goniło. Tutaj jak widzicie, o dobra, tu jest jeszcze jedna ta chłodnica. Tutaj ten wąż może odpaść, ten by można było odczepić, ale odczepimy go już po prostu tutaj bezpośrednio. O, i wyeliminujemy praktycznie wszystkie te węże, żeby nam tutaj już nie przeszkadzały. Także ten chyba nam w przyszłości w ogóle nie będzie potrzebny, ale dlaczego o tym w kolejnych odcinkach, więc jeśli nie subujesz tego kanału, no to koniecznie zostaw suba, bo dzisiaj prawdopodobnie jeszcze się tego nie dowiesz. Dobra, jedno z głowy. Ale tak jeszcze sobie tu patrzę, to w sumie uda mi się prawdopodobnie zdemontować ten zbiorniczek, jak już zdjęty jest nadkole. Wolę to ściągnąć, bo będzie nam to tylko przeszkadzać i tak to trzeba będzie zdemontować, więc na razie spróbuję to zdjąć. No i tak, mamy pęknięte mocowania tutaj. Zobaczymy, może coś z tego będzie, bo one tutaj się wsuwają w ten duży zbiorniczek. A ten duży chyba zaraz też będzie do wyrzucenia, się okaże. No i nic, najwyżej trzeba będzie kupić zbiorniczki. One chyba nie będą drogie. Mam taką przynajmniej nadzieję. No i tak ten zbiorniczek wygląda na szczęście na cały. Jest tutaj, no to jest taka ryska delikatna, więc to nie ma się tym co przejmować, ale cała reszta jest git i nie jest pęknięty, więc spoko, jak coś to tylko jeden zbiorniczek do kupienia. Więc może byśmy jeszcze zdemontowali tą pompę tak naprawdę, bo ona też tu będzie przeszkadzać. Kolejna zmiana planów. Niestety auto nie dotrze w tym roku do blacharza. No ale z racji tego przywieźliśmy trochę części. Mamy tutaj pas przedni i nowe drzwi. Także zamienimy sobie zaraz drzwi, zobaczymy w ogóle jak pasują. Ogólnie to dostałem je uzbrojone, fajnie, bo zazwyczaj sprzedawcy sprzedają po prostu gołe skorupy. Myślałem, że to jest goła skorupa. No a przyszły całe, jeszcze z szybą otwartą w ogóle, więc nie wiem, kto na to wpadł, żeby <laughs> wysłać te drzwi. To przyjechało kurierem z otwartą szybą. Czajcie to? Ja jestem w szoku. Co prawda na palecie?
W sensie zamkniętą.
A no, znaczy z wysuniętą.
Z wysuniętą szybą na palecie i nie uszkodziło się, także brawa, brawa dla kurierów, to jest naprawdę coś niesamowitego, bym powiedział. Także wkładamy drzwi i zobaczymy w ogóle, bo one są z Anglika, zobaczymy, czy będą wiązki pasować i czy będzie wszystko działać. No i to by było fajnie, jakby ta kostka pasowała, nie trzeba było zmieniać wiązki i wszystko by działało, ale może być różnie, kwestia konfiguracji lusterek i całej reszty. A poza tym, tak jak wspominałem, jest to Anglik, więc na pewno jest więcej kabelków, ale może jakimś cudem to będzie działać. Więc plan jest na razie taki, że ściągamy tam te drzwi. Tak znowu, bo je założyłem, myślałem, że pojedziemy do blacharza, ale nie pojechaliśmy. No i zobaczymy, czy działa w ogóle tak naprawdę. A później będziemy myśleć co i jak. I tak tutaj wspomniany wcześniej pas przedni, który jest z używki i kosztował bodajże 3,5 tysiąca, zaraz to sprawdzimy i zupdate'ujemy naszą tablicę. A dlaczego z używki? No to o tym sobie za chwilę porozmawiamy. Aha, o ej, ładnie zapakowany. Będzie czym hajcować. No, nice. O. No i tak, proszę Państwa, mamy nowy, ale używany pas przedni do BMW M240. Znaczy tak naprawdę to jest właśnie do jakiegokolwiek 200 coś, bo one się zbytnio nie różnią i dlatego został zakupiony bez chłodnic, bo tak jak wspominałem na początku, ciężko było znaleźć pas w całości, żeby był kompletny właśnie pod 240. Mega, mega ciężko to znaleźć, więc decyzja padła na to, że część bierzemy używaną, a część rzeczy nowych zamienników w dobrej cenie. <laughs> Nawet nie sądziłem, że go tak tanio kupiłem. Myślałem, że dałem 3,5 koła, a dałem 2,5 tysiąca. I mamy do tego jeszcze części prosto z ASO, nowe węże do chłodnic. I tu mamy jeszcze elementy plastikowe, tak naprawdę to będzie obudowa chłodnic, czyli całego tego zestawu, tak żeby go złączyć w całość, no to tutaj jest na przykład lewe mocowanie, tam gdzieś jest drugie, prawe i będziemy składać po prostu cały kompletny zestaw chłodnic na przód, który wleci nam w ten pas. 1470 zł, aczkolwiek warto zaznaczyć, że mam bardzo fajne rabaty w ASO, więc docelowo tak przynajmniej 20-25% normalnie katalogowo trzeba by było za to dać więcej. No i oczywiście jeszcze zostały nam drzwi, które udało się też kupić moim zdaniem mega tanio, bo 900 zł. No przyzwoicie, to jest bardzo, bardzo dobry zakup, to są te drzwi. No to wychodzi nam tutaj 5970. Jeszcze musimy dokupić zamki, coś tam, czyli będzie jakieś 6,5 prawdopodobnie, 6,5 koła mniej więcej za przedni cały już kompletny pas. Więc jest ok. Więc robimy to, co już było zrobione, ale musieliśmy <laughs> wrócić, czyli odkręcamy drzwi. <laughs> Ichu. Od dzisiaj już nie kopiemy. Operator dostał reprymendę, nie będzie kopał.
Kurwa mać, no przecież...
Ty! Kurwa, to jest przepływka.
Aha.
Plan jest następujący. Wkładamy te drzwi, wpinamy wiązkę, podłączamy prąd i sprawdzamy, czy przede wszystkim działa nam szyba. Jeśli tak, ściągamy boczek, wkładamy tamten boczek, znowu testujemy wiązkę. No i jeśli wszystko działa, no to jesteśmy na bardzo, bardzo dobrej drodze. Później zdemontujemy lusterko, patrzymy, ile jest pinów, bo i tak trzeba kupić nowe lusterko. Patrzymy, ile jest pinów tu. Jeśli wszystko się zgadza, no to jesteśmy uratowani, a jeśli się nie zgadza, to trzeba będzie zamieniać wiązki, czyli rozbierać połowę drzwi. <laughs> Dobrze, że to już ćwiczyłem. Już. <laughs> Widziałeś, jak siadło? No, sam jestem zdziwiony. Pięcie kostki. W teorii jest więcej kabli niż powinno być, ale w praktyce zobaczymy, czy to będzie działać. No, jakby były stąd. W ogóle nie oglądałem ich, zapomniałem ich oglądnąć. Ojej, tu są troszkę No, ryśnięte, no ale to nic. No to wpinamy prąd. Trochę niedobrze. Czemu? Bo nie działa ani jedna, ani druga. Ach, a jeszcze człowiek cieszył. W dalszym ciągu, no i tak czy siak musimy ściągnąć boczek, więc to zróbmy. Dobrze, że mamy boczek, który możemy troszkę uszkodzić. <laughs> O. Ogólnie, jakbyście kiedyś ściągali pierwszy raz boczki, no to trzeba szarpać. <laughs> Nie ma się co bać. Piu. Mamy. No i tak, i to jest to, z czego już się śmiałem przy okazji siódemki. Wam mówiłem, że właśnie w tamtych latach to BMW kiedyś umiało zrobić. Tam było wszystko ładnie skręcane i tak dalej, a tutaj do tej F-ki wbali coś takiego, co jest po prostu znane ze 46 i innych takich biedniejszych wersji. W nowszej M2, w G, no to już dali z powrotem te skręcane, no ale tu jest taka właśnie guma na gumolicie i po prostu trzeba, no jak się rozbiera drzwi, no to trzeba to ściągnąć, później to trzeba wkleić znowu, no więc co zrobić, no. I tak, jednak tutaj nie mamy żadnych dodatkowych modułów w drzwiach, więc możliwe, że faktycznie tylko tamten panel nas blokował, więc wpinam to jeszcze raz. No i zobaczymy, czy to będzie działać. Jak tak, no to spoko, rozbieramy tamte i zobaczymy, a jak nie, no to i tak tamte rozbieramy. Dobra, ten działa. Yeah! Działa! Oh yeah. No dobra, to teraz sprawdzamy tylko, czy wystarczy nam przepiąć panel, porównać ten piny lusterka i będziemy w domu. Zajebiście.
Ja się muszę...
O!
No i cóż, no trzeba przełożyć jednak wiązkę, ale nawet nie ze względu na te szyby, raczej na szyby też, bo jednak tutaj do szyb jest taka, ale okazuje się, że tutaj mamy większy wypas, lepsze nagłośnienie, podświetlenie w ogóle dołu drzwi i podświetlenie klamki w ogóle, tam jest jakaś straszna bieda edition była, nie wiedziałem nawet, że były wersje, które nie miały tego światełka na dole, więc musimy przełożyć wiązkę, co się z tym wiąże, pewnie będzie trochę zabawy, aczkolwiek widzę, że jednak nie jest tak źle, bo tutaj zapomniałem, że wiązki idą po wierzchu, a nie jak w siódemce, że trzeba było wszystko rozebrać, szyby, mechanizm i tak dalej, żeby się do tego dostać, więc myślę, że to wymiana wiązki będzie szybka.
No i co znalazłem jeszcze, gagatku? Że twoje angielskie drzwi nawet nie mają podświetlenia klamki.
No, znaczy jeden kij, bo i tak w sumie co bym nie zrobił, no to zawsze by trzeba było przełożyć, więc tu myślałem, że pójdzie trochę łatwiej, no ale chuj.
No.
Ciekawe tylko, czy bez kluczyka wyjmiemy wkładkę.
To rozwiercimy najwyżej.
Nie jest źle. Po raz kolejny coś, co miało pójść szybko, <laughs> nie pójdzie szybko.
Firma bidna, ale solidna.
Jaka biedna. Ja nie wiem, skąd żeś to wymyślił.
Da się odczuć.
No alkohol ci starcza.
Jak ja nie piję.
A, no bo jak nie masz co, to tak. Prezent świąteczny dostałeś?
Nie?
Nie?
Nie.
A to cię kadry pominęły pewnie. <laughs> Odezwę się do działu kadr. O co chodzi? Odpinamy wszystkie wtyczki, wyciągamy kable, odpinamy głośnik, odkręcamy całą resztę, która nam jest potrzebna, no i przekładamy do nowych drzwi. No w związku właśnie z tymi klamkami i dotykiem i całą resztą, podświetleniem, no musimy niestety podnieść szybę, bo nie ma jak, więc najprościej to będzie wpiąć to z powrotem. Przydałoby się tutaj coś podłożyć. Kurwa!
No posraj się jeszcze, kurwa, dziadu.
Się kurwa nie reformował.
No jak ty, chłopie, chodzisz, kurwa, a to, a to, a to, a to.
Zobacz, czy cię nie ma za drzwiami.
Chętnie, tylko bramę otwórz, żebym auto mógł zamknąć.
To jest oby kurwa działało. O, całe szczęście. Może się uda wyciągnąć bez tego. O, Dobra, jesteśmy uratowani, wyszło. No kills. Kto by się spodziewał. Dobra, jest dobrze, bo chyba faktycznie wystarczy tylko tą wiązkę. Nie musimy tutaj już nic kombinować. No tylko trzeba ją stamtąd ładnie usunąć. Z racji tego, iż te drzwi nie będą nam więcej potrzebne, a nie chcę się za bardzo męczyć, żeby wydostać tą wiązkę stamtąd, z zamka, a nie chcę jej też uszkodzić, więc wolę sobie uszkodzić drzwi, raczej uszkodzić. No, zrobimy tak zwaną rewizję. Kto oglądał odcinki z siódemką, wie, o co chodzi.
A propos siódemki, bo pojawiają się dość często zapytania o nią, to tak, siódemka wróci, ale prawdopodobnie około lutego, bo są troszkę ważniejsze rzeczy, a też jeszcze dalej stoi u blacharza, no bo tam wyszły inne rzeczy, którymi musiał się zająć, no i niestety, jak to bywa czasami, no influencerzy muszą poczekać, w szczególności ja, więc czekamy na siódemkę, ale myślę, że ten kontencik jest dla was ciekawszy. Otwieramy pacjenta! O. Hop. No i proszę.
Tak serio w tych okularach wyglądasz jak szalony doktor, chłopie.
Serio? Boże, czy ty to widzisz? Przecież mogłem spokojnie siedzieć i klikać w komputer. No mać. Och, prawie w domu. To. A, i jeszcze w ogóle też śmieszna rzecz, to oczywiście tego też nie było w tamtych drzwiach, a to jest po prostu wygłuszenie, więc śmiesznie. Fajne? Fajne. Mamy, drodzy widzowie, w końcu, ale no trochę to trwało, trzeba przyznać. A jeszcze trzeba to założyć. Tutaj widzicie jest podświetlenie, klameczki, a tutaj jest keyless, więc no jednak się nie obyło bez swapa wiązki. <laughs> Dobrze, że w autach ze Stanów jest ten sam prąd. <laughs> Bo by trzeba było zaraz wszystko przekładać. Jesteśmy successful. I tak, okazało się, no, że jednak będziemy musieli jeszcze przełożyć zamek, czyli tak naprawdę no, ten element mocujący klamkę. No a żeby to zrobić, musimy wyciągnąć szybę, odkręcić sobie prowadnicę szyby, no tak, żeby tutaj mieć miejsce na włożenie tego wszystkiego. Więc niestety zakup drzwi od Anglika okazał się nietrafionym pomysłem. No kurwa, no będę musiał kupić ten klucz. Ale jaja. No cóż, no niestety drzwi będą musiały poczekać, aż dojdzie klucz. Tak oto wygląda. Więc drzwi zostaną prawdopodobnie na koniec, a teraz zabierzemy się za rozebranie wnętrza, czyli tak, pasy, poduszki, fotele wyjadą, podsufitka, no i zobaczymy, co tam jeszcze. O, ketchup, kurde. No. Pasy od razu też wykręcimy i trzeba będzie albo je wysłać do naprawy, albo kupić po prostu nowe. No.
I proszę bardzo, mamy pas wyciągnięty. No, jak widzicie, zblokowany, nabój wystrzelony, więc no, trzeba oddać do regeneracji i od razu sobie wymienimy kolor pasów. Także to spoczko opcja. I tak, tak zwane słoneczniczki mamy już zdemontowane. Tutaj oba jest gotowe. Tutaj mamy już mikrofon, wyciągamy zaraz. Światełka też wyciągnięte. Zostanie nam ten panel. On jest na takich klipsach i ciężko to troszkę wychodzi, ale zaraz się z tym uporamy i zdejmiemy podsufitkę. Mam nadzieję, że wyjdzie łatwo, chociaż no dość sporo miejsca mamy. Tu drzwi nie mamy z prawej strony, więc powinno to się udać. No, mamy to. Kurde, to gówno ściągnąć to jest tragedia ogólnie. Wypięte, kabelki sobie wiszą. Swoją drogą, kurde, nie znalazłem lusterka. Niestety, niestety ktoś zajumał lusterko, czajcie to. Było tyle fajnych rzeczy, które można było zabrać. Na przykład pieniążki, <laughs> jak ktoś się pokusił na lusterko. No, działam i zaraz wyjeżdżamy z tą podsufitką. Pizdu. Ale ani tak, ani tak. Ach, puścił. Yeah. Są klipsy, tylko są te hardkorowe klipsy. Jezu. Wolne żarty. Tak siedzi, że nie wierzę w to w ogóle. O, znalazłem tak ogólnie naklejkę z datą wymiany oleju. 21.11, 25. <laughs> Mogłem nie zmieniać. Uff, i tak, mamy to. Podsufitka wyciągnięta. I w zasadzie praktycznie wszystkie rzeczy, które chciałem wyciągnąć, zostały wyciągnięte. Jeszcze zaraz poduszkę tylko odkręcę. Ale patrzcie, tak to wygląda. I tak, jeszcze jedną z najgorszych rzeczy, które zostały, to jest demontaż tej oto poduszki. Tak naprawdę mogę sobie ją wyciąć, bo jest już, jak widzicie, poprzecinana, więc na nic się ona już nie przyda, aczkolwiek patrzcie to, tu to jest najgorsze mocowanie klipsów ever. Bardzo ciężko to wyciągnąć. To jest raz, a jeszcze druga ciekawa rzecz, to tam jest ta taśma i ta taśma <laughs> jest zanitowana. No. Tak jak mówię, wycinamy, wymontowujemy to, wymontowujemy spód, no i spróbuję w końcu to ściągnąć. Ja p***dolę. Niemożliwe, niemożliwe. Ja nie żartuję, to pcham już naprawdę prawie, no nie prawie, tylko z całej siły. No dobra, nie uwierzycie, ale mamy dwa boczki. No ale po dość długiej walce wyszedł. Ja naprawdę już targałem to tak, że bałem się, że to urwę, więc że to jest w jednym kawałku. Jestem w ciężkim szoku. Poduszek już dzisiaj nie ruszam, mam serdecznie dość.